Ty, Dubiel na miniaturce napisał, że wyciśnie, czy tam na tym, że wyciśnie Alberta jak zmarszczki na czole. Co to za porównanie jest, kurwa?
Po wyglądzie to będzie jak walka z Davida z, Gola- z Goliatem, nie? Ale nie?
Był u mnie Boxdel, nie? Po, po ten, bo zegarek zostawił.
No.
I mówił, że ten, nie wiem, czy tak można mówić, ale Boxdel... A chuja, oni i tak wszyscy są stronici. Mówił, że rozniesie Alberta Dubiel. I to, że tak seryjnie.
Poważnie?
Mhm. Że na razie, na razie nikt tak nie ten nie będzie mówił, ale mówi, że rozniesie Alberta.
Ciężko to uwierzyć trochę.
No to jest Boxdel, nie wiadomo, czy można mu ufać. Jeszcze jakąś ciekawostkę, no to ten, y, Turcy wysłali kebaba w kosmos ostatnio. Nie, w stratosferę, w stratosferę.
Tak?
Z jakim sosem?
Nie, <laughs> aż tak dobrze się nie przygotowałem.
<laughs> To też ważne.
W ogóle urosło mi tu coś. Patrzcie, kurwa, jakie...
O, wyciskam w streamie.
Wy- wyciskaj od razu, kurwa, bo...
To hormonalny, nie wyciskaj.
Nie, już, wycis...
Wyciskaj od...
już wycisłem przed streamem.
A to nie tykaj, to nie tykaj.
Łakiego. Może go przypalić.
<laughs> O kurwa.
O!
Nie, jego to broń.
Ej, a wie, kiedyś w Anglii, a to chyba opowiadałem już, byłem tak pijany, że chciałem sprawdzić, bo przestałem wszystko czuć, byłem tak najebany. I zgasiłem se na łapie, kurwa, peta. Ta, na prawej ręce. Zgasiłem se peta i potem zgasiłem tam jeszcze trzy. I mnie piekło na drugi dzień.
I?
To koniec historii.
<laughs> Tak nic.
Powiedz coś o akcji z Ferrari. No kurwa, no. Mi Ferrari mówił, ale...
Właśnie, przecież wy, wy, wy mieszkacie blisko, nie?
No. Mi Ferrari mówił, ale... Widzę, że sam na Instagramie nie, nie mówi wszystkiego, no to ja nie będę, wiecie, mówił za niego.
Słuchaj, Alberto, nie wiem, metr dziewięćdziesiąt ile ma?
Nie no, ja idę. No spoko, no nie, jest dziesięć centymetrów wyższy, no.
dziesięć centymetrów tyle.
To jest fake.
Tak, chyba z dziesięć kilo.
VYSOTZKY wysyłał to widzowie, ale to jest fake. Niemożliwe, że ludzie bez rąk się będą bić w M M A. Ciekawe, czy jego ręka będzie podniesiona w górę po zwycięstwie. Uuu. Ale on nie ma rączek. Co, co?
Jeden ma napisane, że się... Y...
Bez rękawic, bez...
Nie wiem, dla mnie to jest, dla mnie to jest tłumacz, nie? Troszeczkę i...
Jeden, jeden ma napisane, że się specjalizuje w taekwondo, drugi w K jeden.
Nie wiem. A gościu pisze, że w boksie się będą bili po lis, kurwa.
Więc jakby
No nie wiem, kurwa. Dla mnie to taka niezręczna sytuacja trochę.
przeciwników dotychczasowych, no to jednak Alberto to jest wyzwanie,
O Jezus,
Nie wiem, czy to jest, jestem ciekawy, jak to
czy nie jest?
przepraszam.
wygląda.
Jak wam siedzi nowa płyta Sentino? Mi tak szczerze nie bardzo.
Mi też nie bardzo.
Mi się wydaje, że trochę tam było y, substancji wspomagających brane. Nie ma nic nowego. A Rewo? Rewo? Rewo ma wyjebane, dziesięć dni przerwy. Gimper też. Kurwa, nic się nie dzieje w necie. Ha, nic się nie dzieje, a M K R R bawi się w najlepsze, widzowie. Patrzcie to. Własny dek złożył na Roge'a Pirata, a teraz uwielbia te klątwy.
O.
M K R R tak naprawdę nie zabił Fafika, widzowie, serio.
No nie zabił, on go rozjebał.
Nie, to już dawno było. M K R R, pijany.
O?
Ej, czemu jest mutę na końcu?
Jałknął?
Zatuszowali, kurwa, śmierć Fafika!
Arek.
A jestem pijany, najebany.
Ja pierdolę, VYSOTZKY też jest... O kurwa!
Ja, ja też?
Ja, pierdolę!
Ja też?
VYSOTZKY zabił Fafika.
Kurwa, wydało się.
A jestem pijany, najebany.
Pa, jeszcze pod wpływem alkoholu go rozjechał. Ja pierdolę, VYSOTZKY.
I to jest twój idol?
I wy to oglądacie, tego żula jebanego?
Ej, yo, yo.
Patrz, patrzą na mnie typy, kiedy wjeżdżam tu melolem. Na co pani prezes, ja od...
Melolem. Kurwa, ja mam wrażenie, że ona nie umie mówić.
Ma wadę wymowy.
Patrz, patrzą na mnie typy, kiedy wjeżdżam tu melolem. Na co pani prezes, ja odpalam nowy projekt. Nie.
Ha, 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 ha. Płacą mi zagranie FIFA zajawa. My
For real, tak spicy, leć na
Japczan?
Na pewno chciałeś sprowokować, żebym zatrzymał na Patrycji Mołczanow, żeś się mógł napatrzeć.
tak, O, tak. A ten, A po, powiedz mi, ten, ten w kapturze to chyba największy zjeb z nich wszystkich, nie?
No co? Ty szczerze? Ja bym mógł tak powiedzieć, gdybym go kurwa zobaczył raz. Ale nie, go nigdzie nie ma.
Właśnie go nigdzie nie ma na eventach, nie?
Więc to jest taki, to jest takie sztuczne wyzywanie, bo go nigdzie nie ma.
Mam dosyć życia jak influencer. Dziś bym tylko sobie pograł w gierkę.
Ta, ta, wam się wszystkim. Oj, posłuchajcie widzowie, ja wam wytłumaczę, wytłumaczę o co chodzi z tym, z, że ludzie mają dość życia jako influencer, bo podoba im się, że mają w chuj siana i nie muszą nic robić i dodatkowo chcieliby jeszcze, żeby ich nikt nie zaczepiał.
Czego?
Na przykład i se grać w fifkę i kurwa mieć wyjebane. Oczywiście, że każdy by tak chciał, ale
Nie ma róży bez kolców, kurwa, nie?
bycie influencerem ma praktycznie zerowe minusy. No, czasami jakieś zjawy się cię czepią czy coś, a tak to jest kurwa... To jaki tu może być minus? Ty, ta nuta jest kurwa, nawet mi się nie chce go słuchać, ale jeszcze na co bym sobie przysłuchał. Ta wada wymowy jest zabawna całkiem. O! Mam wadę wymowy i Mercedesa, jestem... Oj kurwa, no już chciałem od kury zwyzywać, ja się już nie nadaję kurwa. Ty Boxdel, jaki outfit, co jest? Nie na czarno! Boxdel jest nie na czarno!
Nie, kwestia jest...
Ja proponuję włączyć, jak będzie yy, KRYCHA WIEWIÓR. Tutaj jest zbyt mocny konflikt, oni muszą to wyjaśnić w oktagonie, bo inaczej to nie wyjdzie nic z tego. Podobno posłucha na TikToku, widzowie. Nie nagrywacie TikToków i nie ma co lajkować. O! O kurwa! Ta ekipa. Szpila, Pudzian.
Kurwa. Dobra, to jednak na Alberto.
Jak dzisiaj?
Jak z Pudzianem trenuję.
Inny outfit miał być taki w cekinki, spódniczka, ale stwierdziłam, że wezmą mnie za jakąś dziwkę z Roxy, nie? Więc wzięłam się za ten, firankę. No i teraz taka księżniczka. Inny outfit.
Ale mi się jej ciężko słucha, wiecie?
Przećpany łeb, no.
No taki, taki ma głos jakby serio. Tak zlagowana jest.
Ty, nie wiem, Sentino?
Multi.
Mordo, król jest jeden, król Sentina.
Co to kurwa jest?
Co to kurwy, jaka odkleja. <laughs> Nie rozumiem.
Modelka plus size Remi Bader krytykuje linie lotnicze Delta za długość pasów bezpieczeństwa. Remi nie
Ona to powinna dwa bilety kupować.
Ale no. Ja? Ja? Ja?
Kurwa, ten niemiecki. Nie, co to jest? O! Przyszedł rycerz, kurwa, z moderator, kurwa, z czatu. U księżniczki, kurwa. Nie.
Dlaczego T D kurwą jest? Dlaczego T D kurwą jest? Dlaczego T D kurwą jest? Dlaczego T D kurwą jest?
Kanye West pocisnął.
Dlaczego T D kurwą jest?
Ej, o co chodzi dla Kaniego?
Luknijmy tej, czemu kurwą jest?
Oj, bluza verso, bez kitu, sowa.
Jaki Kanye, jak to Drake?
Generalnie to...
Oj kurwa, ja powtórzyłem po Akim.
Kurwa no.
Przepraszam.
Wow.
A nie, ja w ogóle nie, nie myślałem nad tym, tylko powtórzyłem tak z bomby.
A, myślałem, że trolujesz ze mną.
Nie, w ogóle nie zastanowiłem się. Luki, to dla ciebie, bo ty go znasz. Jak się ta nuta nazywała jeszcze raz?
Masz.
Just life, cause I know I'm living it. Tak samo. Jeden do jeden.
I want a new Lamborghini so they know I get paid. If you don't wanna fuck with me, then don't get in my way. I want a rollie on my wrist and that ice on my chain. Cause I'm a bad bitch and that ain't gonna change.
Ale Lexi zajebiście pozamiatała.
Nie. Coraz więcej brudu na Messiego.
O to kurwa jest.
Pół litra to ja nie doniosę do domu.
<laughs> Damianek, kurwa, <laughs> za komuny.
Powinno być?
Co najmniej cztery.
Nie wiem, co do mnie pierdolisz, ale jest fajnie. Nie wiem, co do mnie pierdolisz, ale jest fajnie.
Yo! Na pierwszym miejscu Bóg, na pierwszym miejscu wiara.
Ja pierdolę, rare event, widzowie! Jezus Chrystus schodkami zapierdala. Mówicie, że nie ma cudów, a on idzie schodami, nie rusza się, a idzie schody do góry lecą.
Yo! Na pierwszym miejscu Bóg, na pierwszym miejscu wiara. Jebać szatana, jebać, jebać szatana.
Co jest?
Łapy w górę i śpiewamy wszyscy naraz. Jebać szatana.
Pisali na czacie, że face to face dymy.
Śmieciu, ty
Fajny jest dźwięk w tych bitkach zawsze.
No i kurwa ten co się nie rzuca, no kurwa.
Ale zawsze dla mnie... Y...
O nie,
Ej, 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 ej!
O,
Wyluzujcie, kurwa.
Cię kurwa rozjebie na tej walce, rozumiesz kurwa? Rozjebie cię kurwa.
Kurwa, zobacz, ugryzł mnie.
Ugryź cię?
Ty no nie wiem, ale...
Dobra, I...
Nie no nie.
Nie no, śmieję się, bo wygląda, wygląda kurwa jak od zęba.
Look at this view, guys.
O kurwa.
Not my fat, juicy ass, this fucking beach. Look at this view, guys.
Ja pierdolę.
Inaczej
Posłuchamy dwóch myślicieli Polski największych.
Po prostu zmierzyć się z tym.
Chwilę.
Ale słyszałem też, że, cię wy, że ty odchodziłeś z tych klubów, bo wszędzie w pizdę dostawałeś.
Co ty pierdolisz?
No.
Naprawdę tak słyszałeś?
No.
To kurwa umyj uszy. To nie słyszałeś. Nie, nie.
Zaczyna się.
Yy, W Ankosie i w Ankosie.
Ty, ale to Jankos ma klub?
A to plotka po prostu była, że nie
Dobra, zamknijmy ten temat, kurwa, klubowy.
Tak samo kurwa, jak nie może być tak, że białe nie jest czarne, a nie może być tak, że jak masz born to find, to będziesz kurwa born to run.
Chodzi o zasady, żeby nie zmieniać zasad.
Tak samo kurwa zasady Fame M M A. Pierdolenie o Chopinie.
Twórcy internetowi, jak sami wiecie, zarabiają też często twarzą, tak? tak dalej.
Ale popatrz na nasze gęby, kurwa, no ja to jeszcze pół biedy, wiadomo, nie jestem najprzystojniejszy, ale WIEWIÓR to już w ogóle, kurwa, co mu szkodzi trochę mordę pokaraskać.
No kurwa, na pewno.
No właśnie.
Czy, czy uważasz się za osobę przystojniejszą od Maksymiliana?
No wiadomo, że nie jestem jakiś, kurwa, najprzystojniejszy, ale na pewno przystojniejszy niż WIEWIÓR.
Tak? To fajne masz zdanie.
Kurwa, jaka gadka.
A ty jak uważasz?
Ja uważam,
Nie wiem, mnie to bawi, oni są zabawni.
Wyrwałbyś więcej kobiet na swoją twarz niż Krystian?
No na pewno.
Na fizykę kwantową. Wymówił, że jest kurwa pra pra prawnukiem Tesli i na trzy sześć
Wiesz, ale jak on może mówić o wyglądzie, jak on ma tak szeroko rozstawione oczy, że nawet nikogo dobrze nie potrafi zobaczyć, nie? On patrzy na ciebie i na mnie jednocześnie i mówi, y, że ten, że on jest przystojniejszy. No to może jakby nas, nasze twarze mu się zlewają w jedną, no to może faktycznie on jest przystojniejszy, nie?
No ale- no i- I Operator, patrz, daj kamerę i właśnie w tym kurwa jest sęk, że pomimo, że mi się rozjeżdżają oczy, to i tak jestem kurwa przystojniejszy od wiewióra. <laughs> A on i tak tego nie kuma, kurwa.
No właśnie rzecz w tym, że przez te oczy nic nie widzisz.
Pierdolę. Nie umiem tego bo ja nie widzę, jak to wygląda na live. Już raczej tego nie zmienimy, z tego względu, że mało kto chce bić tego.
Jak ja już się śmieję z czyjejś głupoty, to jest mocny materiał, widzowie.
Jak uważacie, czy rozstawienie oczu u Krychy i u Wiewióra zagra główną rolę podczas walki?
No ja uważam, że tak, bo Krycha będzie jednym okiem patrzył na mnie, drugim na narożnik, nie? Jedną, yy, wiesz, jedno oko w tą, drugie w tamtą.
No.
Więc myślę, że, że ma przewagę przez to.
Bogdan, powiedz mi twoim zdaniem, kto jest przystojniejszy, Krycha czy WIEWIÓR? Jakbyś miał wybrać?
No powiedz, że Paramaxil zboczeńcu.
Nie chcę oceniać wyglądu zawodników, ponieważ nie chcę tutaj wprowadzać zamętu i żeby ktoś mnie tam, wiesz,
Dobra, fuck, marry, kill. Wojtek Gola, Krycha, Wilczek i Wiewiór.
Eee...
Od jednego uciekłeś, tutaj nie masz koła ratunkowego, no.
No to... No dobra, no to Wojtek Gola kill. Eee...
A, wiedziałem, że ci daruję.
Chociaż Wojtek jest przystojny, ale skilluję go po prostu.
Ty, on ma zeza. A nie,
Ożenię się z Maxem, a ciebie wyrucham.
Kurwa.
I gitara, kurwa, nie,
nie przystoi mi, kurwa.
Na kogo byś stawiał?
Na kogo bym stawiał?
No.
Na Krychę. Przecież nie opłaca się stawiać na Wiewióra, bo ma kurs jeden osiemnaście.
E, uważam, że kurwa jest inteligentny, ale nie jest mądry. Bo to jedno z drugim się trochę kłóci w jego przypadku.
No ale szyja wiewióra dojebana jest w porównaniu do Krychy, to ja nie wiem, czy Krycha ma jakieś szanse na tą walkę.
Przed amboną daję wam możliwość powiedzenia do siebie jeszcze paru słów. Co cię najbardziej wkurwia w Krystianie?
Eee, co mnie w nim wkurwia? Nie wiem, to, że e, bił samych plasków i uważa się za wielkiego zawodnika.
Mhm. Nie, ja uświadomię ci to, że kurwa trochę siły, trochę sprytu, techniki, umiejętności w połączeniu ze wszystkim, ja nie muszę być wirtuozem, <laughs> ale po prostu udowodnię ci to, że kurwa dojdzie do takiego momentu, że z...
No. To dawaj, udowodnij. To może teraz mi udowodnisz, co?
no mogę cię złapać, zobaczysz kurwa jak się zesrasz w majtki, patrz.
Tak? To chodź.
Nie, patrz.
No kurwa i co, łapiesz mnie?
No, no chodź, patrz.
Walisz mnie, kurwa?
Ty, kurwa.
Ej, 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 spokojnie, spokojnie.
I podbiegają cię.
Ale z racji, że już wstaliście, to zróbmy face to face'a. Zróbmy face to face'a. Krystian nieco wyższy.
Maksymilian czuje, że nie pił, nie zażywał żadnych środków chemicznych.
A ty zażywałeś?
Ja nie zażywam.
O.
Buzi chciał mi dać, skurwysyn. Widziałeś to? Złapałeś to?
<laughs>
Chciał mi dać buzi.
Dajcie, dajcie jeszcze raz.
Buzi, jak słodko mówi.
Jestem jak McGregor, kurwa.
O nie, kurwa. <laughs> Ten mu piątkę zbił. Nie no, jaki festiwal. <laughs> Zdjęcie klasowe.
Usiądźcie, panowie.
Ale ci powiem, że jak już spojrzałem w jego oczy, jak go kurwa złapałem, to wiem, że jeszcze ten okres przygotowawczy, jak teraz przycisnę na ciężarach, jak go kurwa pod siatką złapię.
O, da, jak ciężary, kurwa, zrobi, no.
Ale będzie kurwa ciekawie. Ja pierdolę. Ja już to czuję.
Ja czekam na waszą walkę akurat.
Ja na przykład, wiesz, to jest tak, że wchodzisz na salę, jak kurwa idziesz z kimś się bić, patrzysz na niego i nie wiesz czego się spodziewać, ale kurwa po pierwszym przecięciu wzroku albo po pierwszych takich ruchach już wiesz kurwa, że gość ma nasrane w gacie.
Czyli... Czyli...
I właśnie WIEWIÓR musi zaraz biec, musisz biec.
A mówisz, że ja mam nasrane w gacie? Mówisz, że ja mam nasrane w gacie?
Myślę, że tak.
Chyba ci się coś pomyliło.
No to pokaż.
<laughs> To pokaż
Tak?
No pokaż.
No to ty pokaż pierwszy.
dupę!
Ja nie, ale ja nie mam, na sto procent ja nie mam, ja nie mam nic.
O chuj!
Co, mam dupę do
Ale...
To...
kamery pokazać?
Nie, ja jestem święcie przekonany, że nawaliłeś w gacie jak nic.
Tak?
Jestem święcie przekonany.
To zrobimy tak, usiądę ci na ryju, jak poczujesz gówno, to wtedy...
Ej, ej, ej!
Eee, możecie zostać panowie tutaj,
To było dobre.
No i zaczęło się, zaczęło się.
Kurwa. Ta, Ale jak można być tak kurwa niekulturalnym? Jak grzecznie z kulturą, a on, że będzie siadał mi na ryju, kurwa, gołą dupą.
Mówisz, że mam wsrane gacie, to chcę, żebyś sprawdził.
No, no ale WIEWIÓR, no kurwa.
nie powiedziałem, że gołą dupą.
Ale nie oszukujmy.
ej, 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 ale teraz to przegiąłeś, nie?
Nie
Przegiąłeś.
Przegiąłeś, nie,
Ale nie, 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 nie oszukujmy się, WIEWIÓR, kurwa, y, widzę strach w twoich oczach.
Tak, dobrze. Dobrze, że w ogóle coś widzisz.
No coś tam, coś nie, coś widzę, kurwa.
Ale też się podkurwiłeś z tą...
i...
Z
Ale wiesz, ja, ja mam sobie spokój, no bo...
E, potrafisz się bić w M M A, jesteś dobry, ale ode mnie dostaniesz porządny wpierdol.
Ale WIEWIÓR, kurwa, udowodnię ci, że je się mylisz i sprowadzę cię, kurwa, do parteru.
Dobrze, dobrze, okej.
Okej.
Face to face'a.
Jakie ja mam oczy wyjebane, <laughs> kurwa, jak patrzę na
No trochę są, ale no, czasem tak bywa.
czyli, Czyli kurwa jak od urodzenia, no. Ale wiesz, że przez zażywanie...
lepiej mieć, lepiej mieć wyjebane niż rozstawione.
Ale kurwa przez zażywanie dużej ilości różnych substancji, kurwa, masz takie oczy.
szeroko. Mhm. A przez zażywanie różnych substancji rozszerza oczy?
no.
No ciekawe, ciekawe.
No, kurwa, ale najciekawsze jest to, że tobie tak zostało do tej pory.
że rozstawia tak szeroko oczy,
Proszę
I to mnie zastanawia, coś ty kurwa brał.
No. Mnie zastanawia, że jesteś takim idiotą, który nie potrafi nawet zdania złożyć czasami.
No ale widzisz, akurat dzisiaj, dzisiaj w tym przypadku składałem wszystko.
Jestem pod negatywnym wrażeniem, że nie jesteś w stanie dobrego zdania złożyć.
No, bo w sumie też jesteś nie? Ale zbyt szeroko rozstawionymi oczami.
Panie Krystianie.
Kurwa. A czy ty uważasz, że nasza walka będzie na najlepszym poziomie sportowym?
Uważam, że wasza, że wasza walka, pomijając Normana, tak, macie papiery na to, żeby to była jedna z fajniejszych jedna z najfajniejszych walk.
Żółte papiery w dodatku.
Neure.
Na razie.
Pierdolę banda nobów jebanych. Kurwy. Pierdolone nieogary w chuj. Pierdolone nieudaczniki życiowe, kurwa. Przegrańce losu, kurwa.
Jestem wandalem, rozpierdalam chałupy.
Aha, chatę dla minimajka rozjebał.
Ja pierdolę, już wiemy, od czego się zaczął konflikt Wardęgi z ekipą.
Jestem wandalem, rozpierdalam chałupy.
Mam nadzieję, że Konopski o tym powie, że dla Minimajka dom rozpierdolony został. O kurwa, widzowie!
Mi tylko wino polej, lepiej niech nie widzą. Ja miękkie wyrobole. I chuj z tą zimą ziomek, zaraz ci sprowadzę! Kasa się wydaje! Tracę zdrowie.
Znowu palę! Przepiłem zegarek!
I zgadnij kurwa co?
No faktycznie. Ojejku. <laughs> Zapomniałam o tym.
O ty kurw.
Słuchajcie widzowie, tak jak wspomniałem na poprzednich relacjach, jeżeli chcielibyście mnie zobaczyć w Royal Division, w nowej federacji, z Michałem Bagietką w oktagonie, piszcie, piszcie po federacjach, piszcie do nich.
O kurwa!
Jeżeli wyrazimy wspólnie taką chęć, że chcielibyście mnie zobaczyć, myślę, że wtedy będzie nam na pewno łatwiej.
Już nie w Royal Division, tylko gdzie indziej, ale róbcie to!
Pozdro.
Czy ktoś widział dziudziuba, jak wygląda dziub dziub?
Headphones.
Cegła na cegle opadła jej kopara, bo zobaczyła pęgę, mordo wiertara. Jakbym był
Ty, ale wiesz, że ja tu siedzę? Ty kurwa, debilu jebany. A ty mnie wkurwiasz. Tak mnie wkurwiasz i tak tu siedzę, mam w ciebie. Będziemy tu razem siedzieć. Zjeb. Ty, ale wiesz, że ja tu siedzę?
Rel? Ja już dawno nie chodziłem do szkoły.
Ty kurwa, debilu jebany.
<laughs> Zostaw kurwa to... To drzewko. Jebany. Wyrwie z korzeniami. Jeszcze nie ma żadnego Polaka obrońcy krzewów? Zamiast wykopać i przesadzić. Oj, zgadłeś.
Jako że w pracy sobie dużo nie postrzelałem, to sobie teraz postrzelam. Odpalimy to na Morenie, na gościnnych występach.
<laughs>
Wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, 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 wiedziałem.
Ale pierdolło. Ty, gościu mu napisał kluczyk. trzy siedem, kluczyk siedem cztery cztery jeden. Po głosie. Ale cizia.
Marsz, marsz, marsz. Lubisz muskulaturę, gestykulujesz, jakbyś znów zdawała ustną maturę. Gdy ciebie widzę, marsz, marsz, marsz.
Boże, jakie ona ma wielkie kurwa cycki. To już się nawet nie da na to nie zwrócić uwagi. To ja pierdolę. Ona leży? Ma trzynaście lat? A tylko ja nie mówię, ile ona ma lat. Mówię, że ma wielkie cyce, kurwa. Nawet może mieć pięć.
Mamo?
Tak?
Czemu Kasia nie ma zębów?
Bo ma wyjebane.
Bo, bo ma wywalone.
Tak jak ty na wszystko, co ci mówię.
Dobra, sprawdźmy, jaką jestem czekoladą. Rasizm. Dobra, sprawdźmy, jaką jestem czekoladą. Rasizm.
Dobra, sprawdzam rebus. B, U, R, G, R. Burger. Proste.
Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama.